Witam serdecznie, moim gościem Piotr Godoń, Rolbud.
Witam.
Piotrek, przegrywacie dzisiaj z Green Powers dość wysoko, jeżeli mi pamięć nie myli, jeżeli dobrze zerknąłem, siedem do zera. Czy te szybkie dwie stracone bramki dosłownie w przedziale może minuty tak ustawiły spotkanie, że, że, że to dalej nie poszło?
No, ciężko powiedzieć tutaj o ustawieniu spotkania. No, chłopaki zagrali dużo lepiej od nas. Wiadomo było, że tak, tak się to skończy, ale myśleliśmy, że będzie troszkę chociaż lepiej.
Dlaczego? Dlaczego wiadomo, że tak było, było, że tak się skończy?
No, oglądaliśmy wcześniejsze mecze chłopaków, są wybiegani. My niestety, jak widać, już nie, więc raczej było to do przewidzenia.
Czego dzisiaj zabrakło w waszym zespole? Czego najbardziej?
Przede wszystkim zgrania. Nie jesteśmy w ogóle zgrani. Nie umiemy klepnąć piłką. Co chwilę zmiany składu, więc
No właśnie, może te zmiany składu, bo jakby nie patrzeć, gracie już ze sobą w mojej lidze chyba trzeci sezon.
trzeci sezon.
Czyli tak jak chyba tutaj można śmiało powiedzieć, brak zgrania powodem tych zmienności osób.
No raz, że zmienności osób, dwa, że nie gramy ze sobą w tygodniu. Gramy tylko na lidze u ciebie, więc nie mamy kiedy się zgrać.
Mówisz, że oglądałeś rywali. Co powiesz o ich grze dzisiaj?
Nie no, zagrali bardzo dobre spotkanie. No, obiegali nas jak chcieli, robili z nami co chcieli, więc wszystko było jasne, jak to się skończy.
Dostaliście awansem, y, awans do tej drugiej ligi, ale można powiedzieć, że nie jesteście dostarczycielem punktów, tylko też potraficie w niektórych meczach rywalizować na równi.
Nie no tak, no z takimi słabszymi zespołami potrafimy zagrać w miarę dobrze, no ale z lepszymi no to mamy problemy.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.